Jeżeli mówimy o, o, o zarządzaniu szpitalami, to i w dobie pandemii, w czasie pandemii i poza pandemią, zarządzanie szpitalami ogólnie rzecz biorąc jest, jest trudne. Mamy wiele problemów, natomiast w dobie pandemii rzeczywiście szpitale musiały się, tak jak i zresztą nasze państwo, inne państwa, w zasadzie cała, cały świat przeorientował się na funkcjonowanie w okresie pandemii. Czyli naprawdę tak w dzisiejszych czasach priorytetem dla szpitali, jeżeli mówimy w tym obszarze mikro, jako, jako szpitale, jest zarządzanie i optymalizowanie działania zorientowanego na jak najlepsze zabezpieczenie pacjentów, zwłaszcza pacjentów covidowych w okresie pandemii. Niestety tych problemów w zarządzaniu mamy bardzo dużo, bo y, przynajmniej w tej pierwszej y, fazie koronawirus i ta pandemia dotyczy, dotyczyła też personelu, personelu medycznego, zarówno lekarzy, jak i pielęgniarek i pozostałego personelu pracującego w szpitalu. W związku z tym borykaliśmy się no, z dodatkowymi problemami. Pojawił się naprawdę bardzo duży, straszny deficyt kadry medycznej, zwłaszcza lekarzy, bo jeżeli lekarze wypadali, zwłaszcza ci, którzy zachorowali, ale nawet ci, którzy byli, byli nie tylko izolowani, ale by, byli, byli na kwarantannie, po prostu nie mogliśmy korzystać z ich usług. Więc, więc tutaj był deficyt kadr. Dobrze, że były zarządzenia ministra, które, które pozwalały zachowywać się jeszcze bardziej racjonalnie, czyli szereg ograniczeń administracyjnych, z którymi byli, musieliśmy się liczyć, one po prostu na okres pandemii zostały zawieszone, w związku z tym w jakiś tam sposób te szpitale były w stanie lepiej zaopiekować się pacjentami, pacjentami covidowymi, ale też w jakimś tam stopniu pozostałymi też pacjentami. Niejako trochę priorytety nam się zmieniły, bo rzeczywiście w ostatnich latach obserwowali, obserwowaliśmy no chyba postęp naprawdę bardzo duży w zakresie leczenia właśnie tych chorób nowotworowych, ale także myślę, że chorób kardiologicznych. Dlaczego? No bo tutaj też jest chyba największe zagrożenie, śmiertelność w tych obszarach i, i bardzo duża ilość osób chorych. Natomiast te, te priorytety, te dwa, ja myślę, że tutaj będziemy zgodni, że, że, że tak ta służba zdrowia była ukierunkowana. Natomiast w tej chwili priorytetem jest rzeczywiście COVID.
Natomiast no nie jest tak, że COVID i reszty, reszty nie ma. Natomiast rzeczywiście no tutaj po, sytuacja post-covidowa szpitali będzie trudna, bo, bo jakość i wolumen świadczeń zarówno w obszarze, w, w obszarze opieki personalnej, lekarskiej, pielęgniarskiej, ale też, też, też wykorzystanie zasobów w tym zakresie no było trochę ograniczone, też materialnych. Ja mówię o lokalach, sprzęcie i, i tak dalej, no bo te łóżka na w wielu miejscach też były przeznaczone na leczenie pacjentów covidowych.